Hej, witajcie po raz kolejny w Dark Souls 2. I mam nadzieję, że mnie za chwilę nic nie zaatakuje. Tutaj są pieczęci do wezwania przeciwników i tak dalej. Tutaj wiara ma tendencję do walki wielokrotnie z innymi graczami. O mój Boże, jak to boli! Aj. Uff. Wow. Wow. Ale bije. Strasznie. Tutaj nic nie ma. Więc stawiam, że tutaj jest. Nic. Dobrze. No to trzeba iść dalej. Opcji innej nie ma. Uuu. Okej. Czyli tutaj mogę iść. Tam jest jeden z tych, co przed chwilą z nimi walczyłem. A, dobra, jest ich dwóch. Halo? Głęboka z lewa. Wróg lewo. No shit. Hełm rycerza Alone. Co tutaj mamy? Sklepiczek. No nie, no mam, no panie.
What? Who are you? Who, me? I'm Magerold. Who else?
Magerold.
What? Have a look at my wares.
No chyba można, nie? A tak przy okazji, czy można go...
I'm mainly a treasure hunter, you see. I'm only a merchant on the side. I roam about, looking for a find, following me instincts.
Mhm.
I don't care what a thing's worth. What matters is whether it grabs me. I enjoy what I do.
A.
Well, that's a good question. I suppose I must. I've been doing it for ages.
Dobra. Użyj kadzidła? What? A co to daje właściwie to kadzidło? O, jakie rzeczy ma na sprzedaż. Śmieszne. Hełm, barbarzyńcy. Nie, banditi. Banditi. Czapka banzna. Nie, błazna. Kurde, co ja czytam? Błazna. Dobra. O, te kamienie do komunikacji. Witaj, dziękuję, przepraszam. Bardzo dobrze. Kamienie są przydatne w komunikacji jako takiej z graczami, bo to one jako jedyne wydają dźwięk z ten... W sumie widzieliście pewnie jak oglądaliście tego Dark Soula o jedynkę u mnie, bo one też tam występowały. I ten... Dobra, co te kadzidło robi? Cud. Czekaj, kadzidło wydzielające ten specyficzny zapach, zaangażowanie, używanie, zaklęcie wymaga zaangażowania, ale korzysta kadzidła, może ten agencji mniej o ten. A, czyli to jest takie, u niego można zrobić, że jeżeli czar jakiś nam nie pasuje, a chcemy go, nie możemy na razie rzucać jakiegoś czaru, to możemy spowodować u niego to, że będzie wymagał o mniej statystyk od nas, żeby można było go używać. Najbardziej oczywiste miejsce na ten, na kryjówkę. Balista. Ogniste strzały. Logicznie myśląc, jeżeli balista jest obrócona w tą stronę, to prawdopodobnie jest tutaj za tą ścianą coś, co trzeba załatwić tą balistą. Bingo. Mierne to było. Kiepska ta balista, szczerze mówiąc. Jak ona tylko 184 odebrała mu. To ja zamachem już mu 400 odbieram. No chyba, że tutaj są silniejsze wersje tych gości. I będę miał teraz przegibane, jak będę chciał ich z nim walczyć. O, cześć.
Miecz masakrator. Tak się powinien nazywać. Nie wielki miecz. Tam, rozmiar to nie wszystko. Tylko trzeba go umieć używać. To jest sztuka. Ha. Ha, ha, ha. Tu się jara. Ten tu nadal stoi jak ten wół. Oj, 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 oj. Mojojojo. No. Daj mi tę noc. <laughs> Nie, chciałem powiedzieć. Kurde, z tańcem coś chciałem wymyślić, ale zgubiłem. Nagle mi naszło, daj mi tę noc. No dobra. Muszę przestać uderzać w ściany, bo jeżeli mi się miecz spartoli, to będzie spartolona sytuacja. Co tu mamy? Kamień! Klucz Ferosa, jej! Dobra. Tu nic nie ma, tu nic nie ma, tu już też nic nie ma. Teraz pytanie brzmi. Którędy do ogniska? I jak wyłączyć ten ogień? Bo wątpię, żebym dał radę podejść do tego i odebrać ten przedmiot, co tam leży. Więc jak to się mówi, trzeba iść dalej. Hello! Duża przestrzeń. Równa się z prawdopodobieństwem wystąpienia łuczników. Tam jest biała chmura, co daje dwie opcje, bossa albo ten. I ironicznie właśnie obróciłem w odpowiednim momencie łeb, żeby zobaczyć łucznika. Great. To mi się podoba. Au! Dziła błysk. Szabaka. Tutaj coś jest. Oj, oj, oj.
Oczywiście mówiłem tutaj... Ała, jasny gwint. Z jednej strony łucznik, z drugiej strony łucznik. O, ten jest lepiej ustawiony. Dobra, to to. Tak. Okej, most obniża. M. Czy chcę to otworzyć? Ura! Pali się! <laughs> Ale dobrze, że się odsunąłem odpowiednio szybko. Dobra. Nic nie pobije tej tarczy. Tam jest koleś, nade mną jest koleś, zejście jest niefajne. A mogę się złapać tej? Nie mogę. Oczywiście standard. Trzeba byłoby. Tere fere kuku. Mam pełno tego, ale myślę o tym, żeby nie używać ten, tylko... Dokładnie. Ale nadal mam ten. No dobrze, no to nawet nie muszę ten. Nie będę wymieniał tego. Dobra, tu jest tyn. Dusza. Siema! Czyli muszę teraz... Cześć! To było... To ostatnie było trochę niepotrzebne, no ale... Co to jest? Wiwat dla Ruda. Jeśli to będzie duży odłamek, to ja się będę cieszył. Pierścień życia +1 i mojego tytan. Miagoczący tytan. Miaugoczący tytan. Pierścień ostrzy, odnowienia, sygnał ten, no, żeby dostawać więcej dusz i pierścień życia daje, zwiększa mi maksymalną ilość życia o 90. Zostaję przy tych, co są teraz. Więc co ja muszę teraz robić? <laughs> O, tam jest u góry koleś. Może go dam radę sprowokować, żeby zlazł na dół?
Ty, panie! Chciałbym z panem porozmawiać. Tak, z tobą. Dziękuję, że zgodziłeś się na nasze spotkanie. I masz fajnie świecącą katanę, panie. Żałuję, że muszę cię zabić, panie. Stawiam na to, że raczej nie mam sensu wchodzić na ten magiczny, starać się skakać na tamtą ten, tylko znaleźć jakąś drogę. Tu nie ma. Tu też nie. Więc muszę iść tędy. Tylko że stąd przyszłem, więc... O, ta część się opuściła, okej. Tutaj łogień sebucho. Bo sebucho. Ten te se stoi na drodze, bo si stoi. No chodź, panie kozak. Ja tam nie idę do... Dobra, mogę powiedzieć, że to było zaplanowane. <laughs> A nie było. Ole. Dobry. Wytrzymałeś. Tu jaki przedmiot, tu jakie schody. Stawiam na to, że powinienem raczej zrobić dookoła, tam jest ten. Nie. Jej! Zwycięstwo! Przed tobą olbrzym? Jaki olbrzym? Już chciałem powiedzieć zęby. Miecz dwuręczny. Nie. Zobaczmy, jakie to ma w ogóle ruchy. To jest ten. To samo co wielki miecz, tylko że więc nie, mniej wymaga, więcej wymaga zręczności. No ale mój miecz ma już swoje te, więc zostajemy przy nim. Ole. Dobra. Tu są kolejne te drzwi. Tutaj jest opuszczenie tego mostu.
Wiedziałem. Szybko! Haha! Tarcza! Palęci. Co tu jest? Przed tobą upiór i uważaj na pułapkę. Jak to upiór? Się pali. Stawiam na to, że muszę... Aj, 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 aj. Się przestraszyłem. Ole! I nic mi nie zrobisz, nic mi nie zrobisz. No dobra, możesz mi zrobić, to dużo. No ale... Au! Czyżbym coś zepsuł? Au! No dobra. Duży odłamek, yeah! I skamieniała kość. Czyli tu jest takie nito wyjście, okej. Ale tu jeszcze jest drabina. I chyba wiem, gdzie mnie to poprowadzi. Do niego. Cześć! I bye. Spróbuj atak i przedmiot? Stary rodzaj, dobra. Mam dziwne wrażenie, że to jest pułapka. A co się robi dla nauki? Dobra. Nic. Nie działa. Albo muszę walnąć mocniej, no ale... Albo tamten koleś musiał to zrobić. Kto to wie? Żółwie! Nie.
Nie możesz otworzyć z tej strony. No dobra. Żółwie ninja, na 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 na. Uja. Dobra. Nie reaguje za bardzo na moje ajajajajaj. Ataki, chciałem powiedzieć. A gdzie ten drugi? Chyba nie powiesz mi, że wskoczył. Ula. <laughs> W tym samym momencie. To była moja ostatnia nadzieja. Co to robi? O! Okej. A to? Mogę otworzyć. Feros. Raczej w tym nie będzie jakiegoś bezsensu, tak myślę. Dobra. Albo w sumie. Dobra. To był kolejny odcinek. W sumie jeszcze zamknę sobie drzwi, żeby mnie czasami nikt nie podglądał. Dobra, to był kolejny odcinek z Dark Souls 2. Ja widzę się z wami w kolejnym, więc na razie i cześć.